Jak to jest z okazywaniem naszych emocji publicznie? Czy chłopaki płaczą, czy nie? Czy my jako kobiety powinnyśmy mówić wprost o wszystkim, co czujemy i czy mężczyźni też powinni to robić? A właśnie, czy chłopaki płaczą, czy tylko mężczyźni? Zapraszam Cię do kolejnego odcinka Twarzą w Twarz. Od jakiegoś czasu zastanawiam się nad tym, czy moje emocje powinny siedzieć tylko we mnie, czy powinnam pokazywać to innym ludziom. I z jednej strony emocje to jest coś, co dla wampirów energetycznych jest pożywką i oni po prostu kochają, kiedy ty pokazujesz te swoje złe emocje, kiedy ty się na przykład czymś dołujesz, to oni cię jeszcze docisną, a udają twoich przyjaciół. A z drugiej strony, kiedy ty się cieszysz, to pokażą ci, że twoje szczęście jest złudne i i tak nie powinieneś się z tego cieszyć, bo zaraz to wszystko się skończy. Więc czy powinnam pokazywać te emocje, czy powinnam bać się tych wampirów energetycznych? I doszłam do wniosku, że nie. Dlaczego? Bo emocje to przede wszystkim ja. To to, co ja czuję, to co jak ja żyję, to to, jak ja żyję, to to, co jest w mojej głowie, więc jak druga osoba ma cię poznać, skoro ty nie pokazujesz tych emocji? I zastanawiało mnie to na przykładzie tęsknoty. Czy ja powinnam pokazywać, że tęsknię za jakąś grupą ludzi, czy tęsknię za danym człowiekiem, za danym miejscem? To jest takie ludzkie, prawda? To tylko ludzie skały, które nie mają otwartego serca, nie potrafią o tym mówić. I wiem, że to dla części ludzi jest, jesteś słaba, dlatego to pokazujesz. Aha, ale jak ja to czuję i tego nie pokazuję, to jestem silna? Nie, nie jestem silna, jestem po prostu ludzka, bo potrafię odczuwać różne emocje. Więc chciałam Ci dzisiaj przekazać, że wcale to nie jest tak, że kiedy zaciskasz zęby i udajesz, że wszystko jest okej, to wtedy jesteś silny. Silny jesteś wtedy, kiedy to wszystko znosisz. I nieważne, czy Twoje wyrzucanie emocji, bo musisz to wyrzucać, bo w końcu coś Ci strzeli, ale nieważne, czy Twoje wyrzucanie emocji daje Ci siłę, czy to, że ściskasz je w sobie i wrócisz do domu i to wyrzucisz, to Ty masz się czuć z tym dobrze. Oczywiście nikt Ci nie każe publicznie wyrzucać wszystkich negatywnych rzeczy, jakichś Twoich frustracji. Tylko tak po prostu, kiedy się z czegoś cieszysz i płyną Ci łzy ze szczęścia, to z jakiej okazji masz to trzymać w sercu, wycierać i udawać, że nic się nie stało, skoro to jest Twoja radość? To nie jest nic złego, że Ty pokazujesz swoje emocje. I taki jest wniosek z dzisiejszego dnia tak naprawdę. Przemyślałam to wszystko na podstawie tego, że sama ostatnio gdzieś tam się tłukłam o różne emocje i te bardzo dobre i te nie bardzo złe, ale te gorsze, właśnie tak jak tęsknota. Z drugiej strony stwierdziłam, że tęsknota jest bardzo dobra, bo dlaczego ja tęsknię? Dlatego, bo coś mi dawało szczęście i będzie nadal mi dawać szczęście.
Więc doceniaj wszystkie swoje emocje, zwracaj na nie uwagę i dziel się z innymi ludźmi. A to, że ktoś ci powie, że to było słabe, to znaczy, że on jest słaby i trzeba go wyrzucić. A ludzie, którzy naprawdę są dla ciebie życzliwi, jak zobaczą twoje szczęście, to będą cię otaczać. I takimi właśnie ludźmi się otaczaj. I takich ludzi będziesz przyciągać, kiedy będziesz radosną osobą i otwartą. Także to chyba tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że otworzyłam Cię trochę na to, żeby pokazywać innym ludziom swoje emocje. Tak jak mówię, nie musisz wszystkiego wyrzucać na światło dzienne tego, co się dzieje w Twoim domu. Nie musisz tego wszystkim opowiadać, pokazywać, ale jeżeli w tym momencie masz ochotę się popłakać, to się po prostu popłacz i tyle. Dzięki serdeczne, pozdrawiam Cię, trzymaj się, cześć. A i jeszcze napisz mi w komentarzach, co o tym wszystkim sądzisz, więc jeszcze raz pozdrawiam Cię, trzymaj się, cześć.